Dzisiaj w Gdańsku organizujemy spotkanie z wyjątkowymi gośćmi, bowiem przyjechali do nas ambasadorowie oraz konsulowie z tych krajów, które podczas Euro dwa tysiące dwanaście będą w Gdańsku grały swoje mecze, oraz z Niemiec, a więc tej drużyny, która będzie u nas trenowała i nocowała podczas tej wielkiej sportowej imprezy. Głównym celem tego spotkania jest przygotowanie tych państw, przygotowanie tych osób do tego, co tutaj w Gdańsku będzie się działo podczas Euro dwa tysiące dwanaście, a więc pokazanie całej skali naszych przygotowań oraz uzyskanie pewnych uwag, wniosków od nich samych, żebyśmy mogli się po prostu lepiej przygotować, biorąc pod uwagę ich oczekiwania.
Dyplomaci goszczący w Gdańsku przede wszystkim zwrócili uwagę, abyśmy jak najwięcej zamieszczali informacji w internecie. O, byłoby dobrze, gdyby oprócz języków bardzo popularnych jak angielski, niemiecki, ale również znalazły się języki ich krajów, no, na przykład w chorwackim języku. Byli pod dużym wrażeniem stanu przygotowań i, i są przekonani, że bardzo wielu kibiców, turystów przyjedzie do Gdańska, do Polski w tych dniach czerwcowych meczy, ale nie tylko w czasie, w czasie czerwca, ale i znacznie później, bo jednak są przekonani, że efekt euro będzie rozciągnięty na wiele miesięcy i lat po samym euro.